Witam Was. Przyszła w końcu pora na kolejną literę języka arabskiego. Jest to jedna z trudniejszych, a nawet najtrudniejszych liter języka arabskiego, dlatego że posiada wiele, wiele form. Zapiszmy ją. Spróbujmy tutaj zapisać w pozycji początkowej tą literę. Wygląda ona tak. Okay, czyli tak jakby takie dziwne kółeczko. Nazywa się ta litera H, H i tak jak słychać reprezentuje dźwięk H, prawda? H, H. Chociaż w języku arabskim jest wiele tych dźwięków, bardzo podobnych, gardłowych do siebie, więc w pozycji początkowej wygląda ona tak. H. W pozycji środkowej wygląda trochę nietypowo, jak taka jakby taka kokardka, prawda? H, jeżeli będzie się łączyć tutaj z prawej i z lewej strony z jakąś literą, będzie przyjmować taką formę. I w pozycji końcowej posiada dwie wersje. Jedną taką, jeżeli łączy się z prawej strony z czymś, a jeżeli nie łączy się z niczym, będzie wyglądać tak, jak taka jakby łezka albo kropla wody, prawda? Więc cztery formy posiada ta litera. Pozycja początkowa H, pozycja środkowa H, pozycja końcowa, gdy się łączy z wcześniejszą literą i pozycja końcowa, kiedy się nie łączy z wcześniejszą literą. Reprezentuje dźwięk H. H. No i sporo wyrazów, które zawierają <clears throat> tą literę. Pierwszy wyraz to na przykład słowo, krótkie słowo. Zobaczcie, powinniśmy tutaj jeszcze napisać samogłoskę i i mamy wyraz hi i tutaj ja. Hija. Hija w języku arabskim oznacza ona, czyli zaimek osobowy. Ana było na wcześniejszych zajęciach. Ja, anta, ty. Hija, ona, hija, prawda? Pozycja początkowa litery H plus dźwięk ja w pozycji końcowej. Hija. Ham. Trochę może się wydawać śmieszne słowo, bo kojarzy się z polskim słówkiem brzydkim. Dobra, to teraz tak. Pozycja początkowa dźwięku H plus alif daje nam H. I pozycja końcowa dźwięku mim z dźwiękiem shadda. Shadda pamiętamy z wcześniejszej lekcji, że nam podwajał spółgłoskę lub samogłoskę, nad którym stoi. Więc cały wyraz ham, ham. Ham w języku arabskim oznacza ważne, ważny, jako przymiotnik, ważny. Important w języku angielskim. Ham, ham. Ok. Intimam, intimam. Alif z dźwiękiem i. Przepraszam, nie intimam, ichtimam, ichtimam. Ok. Teraz dźwięk H.
Dźwięk T. Później jest, tu jest sporo liter w tym. Nie wiem, czy widać ten wyraz, czy nie, zaraz może go przepiszę, ale na razie go objaśnijmy. Mamy tak, alif plus tutaj dźwięk samogłoska i, prawda? Czyli i, zmienia nam się alif na i. Później mamy h, niby w pozycji niepoczątkowej, ale zobaczcie, nie połączyliśmy z prawej strony tego dźwięku z niczym, więc ta forma może występować na początku wyrazu albo po niepołączonej literze, tak jak tutaj, prawda? Zaczynamy taki jakby ciąg liter od początku, więc ta pozycja ich, później mamy tutaj dźwięk T, dwie kropki, ich, t, znowu z dźwiękiem i, później coś takiego to było mim w pozycji środkowej, ich, ti, ma i pozycja końcowa dźwięku mim, ich, ti, mam. Ich, ti, ich, ti, mam oznacza uwaga. Uwaga, uwaga, ichtimam, ichtimam. Napiszmy tutaj kilka innych wyrazów. No, następny wyraz, który tu mam, to tanbih, tanbih. Więc tak, na początku słyszymy dźwięk T, dwie kropki. Później dźwięk N, jedna kropka. Dźwięk B, jedna kropka na dole. Sporo liter zębowych połączonych ze sobą. Później dźwięk J, ja, kolejna litera zębowa. I na końcu pozycja końcowa połączona z prawej strony to jest ta forma, czyli h, h. Więc mamy tak, T, A, N, B, I, H. Tanbih. Zapiszmy to tu. Tanbih w języku arabskim oznacza ostrzeżenie. Tanbih, tanbih. Kolejny wyraz to bardzo podobny do tego. To było hija, a teraz mamy, zobaczmy, plus wow. Czyli mamy tak. Huwa, huwa, huwa w języku arabskim to on. Więc hija zaimek osobowy ona, huwa zaimek osobowy on. Ok, zmażmy kilka tutaj rzeczy u góry, żeby zapisać jeszcze kilka wyrazów. Żeby poćwiczyć ten dźwięk. Że tyle nam miejsca wystarczy. No to kolejny zaimek osobowy. Pozycja początkowa plus pozycja końcowa literki mim. Daje nam to dźwięk tutaj samogłoska h, u, m. Hum. Hum. To było ham, bardzo podobny wyraz tu hum. Hum to oni. Znowu zaimek osobowy. Czyli mieliśmy ana, ja, anta, ty. Huwa, on. Hija, ona. I jeszcze mieliśmy hum, czyli oni. Sporo tych zaimków osobowych, bardzo wiele z nich zawiera początkową wersję literki h. Teraz dość trudny wyraz, zapiszmy go tu. Nihaj, nihaj, więc początkowa pozycja pogłoski n.
Pozycja środkowa naszej dzisiejszej literki H, czyli ta wstążeczka. Więc tutaj dajmy jeszcze dźwięk I, czyli mamy N, I, H, nich. Później, żeby dźwięk A powstał, no to alif, niha. Teraz mamy z poprzedniej lekcji dźwięk Hamza. Hamza, więc już przypominam, co znaczył Hamza. Więc Hamza, tutaj było tak zwane zwarcie krtaniowe. Zatrzymywał nam się tutaj głos, czyli ni, ha, i. Ni, ha, i. Ni, ha, i. Jest taka przerwa, słyszymy? Ni, ha, i. Ni, ha, ale zaznaczaliśmy to w pisowni takim apostrofem. Ni, ha, i w języku arabskim oznacza no, końcowa. Końcowa, końcowe, czyli takie dziwne słowo. I jeszcze tutaj jeden wyraz, zapiszmy go tu, gdzie było ostrzeżenie. Bardzo podobny wyraz to jest tak. Alif plus n, mamy in, później mamy t, int, mamy ba i pozycja końcowa. Tutaj ta łezka oznaczała nam dźwięk dzisiejszy H. Tylko w pozycji końcowej nie łączymy jej z prawej strony, więc H. Na końcu H. Zobaczmy. Alif plus dźwięk I. I. N. T. Powinno być in T. In T, więc tu też samogłoska I. Inti, b, ach, intibach. Inti, bach. Intibach to również uwaga. Tylko troszeczkę w innym kontekście niż uwaga z ihtimam. Intibach. Inti, ihtimam. Więc zbierzmy to wszystko jeszcze raz. A, jeszcze bardzo ważny tutaj jedna rzecz. Bardzo popularny wyraz w języku arabskim to wyraz Allah, Allah, prawda, czyli Bóg po arabsku. I zawiera on dźwięk właśnie H, tylko nie ten, zaraz napiszę jaki. Piszemy go tak. Piszemy go tak, mamy alif plus, słyszymy l, l, jeszcze jedno l i plus pozycja końcowa dźwięku H. Bardzo prosto tutaj wygląda, jeśli jednak możemy go zobaczyć w różnych wersjach, bo jest to bardzo popularne słówko. Więc mamy A, L, L, A, tutaj jeszcze powinno być, no ale to nie mamy dźwięk A, A, L, L, A, H, Allah. A, L, L, A, H, czyli w języku arabskim Bóg, Allah. Można zapamiętać to słówko, bo jest naprawdę popularne. I zawiera pozycję końcową dźwięku dzisiejszego, czyli dźwięku H, Allah. A, jeszcze jeden wyraz, dość trudny wyraz, zawierający ten dźwięk. Tutaj mam go zapisanego, to go zapiszmy też.
Zobaczmy, jak on wygląda. Dźwięk, to znaczy wyraz tamahal. Tamahal, popularny. Zobaczmy. I zawierają wcześniejsze tutaj tak jakby aspekty, które poznaliśmy. Litera zębowa T plus ukryty tutaj dźwięk M. Wspominaliśmy o tym przy spółgłosce mim. Czyli tak, tu mamy T, A, M, T, A, M, tam. Później pozycja środkowa naszej dzisiejszej literki, czyli H, i pozycja końcowa dźwięku L. A tutaj trochę brzydko napisałem. Jeszcze raz. Dźwięk L, czyli lam, pozycja końcowa. Ok, cały wyraz T, A, M, tama, tama, H, A. O, tutaj mamy dwa razy H. Dlaczego dwa razy H? Bo tutaj jest shadda. Tamahal. Tamahal w języku angielskim oznacza slow down w języku angielskim. Slow down, czyli zwolnij. I jest ten wyraz możemy w krajach arabskich bardzo często zobaczyć na ulicy jako tak jakby znak oznaczający, no, tak jak piszę, zwolnij, slow down. T, A, M, A, H, H, A, L. Tamahal. I tutaj jest pozycja środkowa naszego dzisiejszego dźwięku, dźwięku H. Shukran.